Cześć, cześć, witam was moi drodzy widzowie na moim kanale. Dzisiaj będzie poradnik na kanał, jak zrobić sobie takiego onubka. Tylko że bez dodatków typu tej kominiarki i tego napisu. Bo te dwie rzeczy sobie dokupiłem akurat za RS-ie. Ale mniejsza. Muszę zobaczyć, czy tutaj się tak da na komputerze w aplikacji. Czy nie, bo akurat, no, nie ma tej opcji. To czekajcie, ja wejdę na stronę Robloxa. Jeszcze mam 3 minuty przygotowania. Od 11 uznajmy, że tak że się zaczął, nie? Na razie nie zwracajcie na nic uwagi. Ja jeszcze przygotowuję, bo wstałem o 10, Jezu, muszę się wyrobić porządnie, nie? Dzisiaj do mnie kolega po południu przychodzi, dlatego wszystko robię speedrunem. <clears throat> Nic już nie widzieliście. Telefon wezmę, czekajcie. Co? Bo tego hasła nie zapamiętywałem XD. Mniejsza. To konto, które się teraz wyświetla w tej tabelce jako pierwsza, to jest konto moje zapasowe. Żebyście sobie wiedzieć. Trochę mnie słabiej słychać było, bo odeszłem od kompa. Już tutaj ten. Patrzcie. Hasło jest te same, nie? Tych dwóch kont. O Jezu, nie chciałem tego otworzyć. Siup, nie? Zostaje VR. Hasło jest takie, jakie powinno być. O. Login. I teraz kod. Ja mam dwuetapową weryfikację. Może będzie poradnik, jak to zrobić. Ja się zabezpieczam, nie? Jakby coś. Dobra. Na stronie jestem. Dobra. Mam jeden Bobux, jakbyście chcieli wiedzieć. Awatar, awatar, awatar mam, dobra.
Body skin tone. Ale tylko na stronie, pamiętajcie, da się to zrobić. Patrzcie, tu na dole macie taką opcję, nie? Ja się dziwię, że taka opcja jest. Jest all. Na przykład damy se siup, nie? I wszystko akurat zniszczyłem, nie? O, właśnie. I teraz tak. Tu dajemy taki kolor. Nie no. A, to jest al, to nie, al to nie, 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 nie. Al to jest żółty kolor. Zaczynacie od żółtego koloru, nie? Niech się wreszcie załaduje ten skin. Dobra, mniejsza. Head zostawiacie, żółty, ręce też. Torso zmieniacie. Tylko już mam... O, i widzicie? Już macie takiego jakby początkowego nubka. Ale ja miałem coś innego na torso. O, to jest ten mój kolor chyba. On... Ja chyba... A nie, nie pokazywałem wam tego odcinka. A zobaczymy ten teraz. O, to jest ten, to jest ten, to jest ten. Ten kolor jest kolor Neptuna. Jeżeli... Nie, co ja zrobiłem, jest właśnie zepsułem Senuba, mniejsza. Kurde, wszystko stopera mniejsza. Tego nie widzieliście, musimy na szybko jeszcze raz to zrobić. Ale wiem już tak, to i to. I teraz tak. Left leg dajecie sobie zielone. I right leg ten sam kolor dajecie. I co otrzymujecie? Takiego oto nooba. Za friko. 0 robuxów. Nagrywa się, nagrywa. O, 5 minut. O. Otwieram. Hej.
Ogółem ja tego mogę ulepszyć. Ogółem jak wejdziecie w moje faworyty, nie? O, na mój profil, o GX5GAMING_VR. Możecie w tym momencie zatrzymać sobie filmik i mnie dodać na Robloxie do znaj. Zapisać sobie to na kartce i dodać mnie do znaj na Roblox. W tym momencie możecie zatrzymać filmik, daję czas 2 minuty. Albo nie, minutę. <laughs> Albo zatrzymajcie sobie, jak będziecie chcieli, nie? Mnie dodać do znaj. Jezu. Ja każdego requesta akceptuję. Dopóki nie miał 150 znajomych, później już będę później już będę bardziej uważać, nie? Bo wiecie, że maksymalna ilość to jest 200. Teraz ta. Tu macie i tych, które to mam wyposażone, to mam to, to i to, poza skórą. Bluzek nic. Nie? Nie dodajecie. Czekajcie, bo muszę oddalić mikrofon, bo piszczy. O, badgesy, tutaj mam favoritesy. O, favoritesy my szukamy. Tu jest jeszcze join date. Więc to jest, widzę. A to jest jakiś ad. Kurde. Coś mi kurde mikrofon pisze dzisiaj. Miesza. Bo mi kolega przypadkowo kupił Robuxy najmniejszą ilość, czyli 40. Tyle można tylko kupić na telefonie. Aha. Dobra, ale stąd już nie potrzebujemy. Poradnik macie, tak de facto już. Jak zrobić własnego nooba. Teraz wchodzimy w aplikację. <clears throat> Jeżeli chcielibyście mieć taką aplikację jak ja, nie szukacie jej nigdzie w Google'ach. Gracie normalnie na Robloxie, dopóki wam się nie wyświetli u góry, żeście przetestowali ich aplikację beta i try in. Ja ją miałem parę razy, dlatego ją wziąłem prędzej czy później, bo mnie wkurzała. Ale powiem, teraz ręczę za jej skuteczność. Ręczę. Jest, no, po angielsku, ale jeżeli chodzi o to, no to zobaczcie. Tutaj zbyt dobrej kustomizacji nie ma, ale jeżeli, bo nie ma tego, co jest na stronie, nie? Tego, że zrobić nubka, kolor skóry. Tu mam Bloxburga akurat. Wczoraj sobie grałem. I najbardziej się opyla być kasjerem w Bloxburgerze. Bloxburger. <laughs> Bloxburg. No zobaczcie, Bloxburg. I jeszcze R dodajcie, Bloxburger wyjdzie. Jeżeli chodzi o to. I jeżeli gracie w Polish Car Driving, musicie bardzo uważać na bany. Bo ja dostałem bana za podejście tam, gdzie nie trzeba było podejść, nie? Bo mój kolega tam, tak to się mówi, mój kolega po prostu skasował bramkę, nie wiem jak, XD.
Więc podeszłem do tych drzwi, bo nic o tym trybie nie wiedziałem tak de facto. Nie wiedziałem, że mam nie podchodzić. Wykikowało mnie z gry i jak wbiłem na nowo, dostałem ban na wiecie ile? 14 lat. 14 lat, ludzie. Fajny trybik, ale polski, bo na nim grają Polacy głównie. 14 lat bana dostałem w tym trybie. Więc ja w niego po prostu nie chcę zbytnio grać. Poczekam z te 14 lat, o ile dalej będę grać w Robloxa. I teraz tak, jak wejdziecie w aplikacji na mój profil, tak, no na stronie tego nie ma akurat, to jest najgorsze, bo tak bym to wam pokazał. Wejdziecie w Favorites, nie? I macie kategoria, nie? Akcesoria. Mam? Mam. Ja se jedno i drugie spróbuję kupić. Ale to wygląda gówniano na nubku i to będę miał na skinie prawdopodobnie. Do Roblox. Po prostu face, nie, neck, nie, shoulder, nie, front. O, na front też mam. To se dam. Mój skin to będzie taki trochę komandosek, trochę lis, trochę ninja, trochę jakiś kurde antyterrorysta. No, back, o, na tył mam plecak taki fajny. I waist, ogon, o, o. No i mam foxtail, nie? <clears throat> Nie wiem, gdzie znaleźć właśnie ten audio zbytnio, bo na stronie to... O, tu mam get more, dobra, to poszukam może. O, Avatar Animations. Głównie Avatar Animations. Aha. Dekale jakieś. Nie, emotki. O! Tak to wygląda. Robloxiana 2.0 se kupię. Jeszcze. Jeżeli chodzi o to.
Wiecie, czemu ja przesuwam paskiem? Bo ja i tam i o i o tam sobie przybliżyłem i oddałem kamerę, bo ja mam w myszce coś z kołowrotkiem, że on się gówniano odwraca, no. No zobaczcie, widzicie? On mi odbija. A wejdę w jakiś tryb. MP Bloxburga. Co? Ja nie powinienem do niego powiedzieć. O. Dobra, wejdę sobie w Bloxburga i wam nawet to pokażę. Że ja mam coś z myszką nie halo, będę musiał kupić sobie nową myszkę, no. Ale na razie mogę grać na niej. W krystalu jest najgorzej. Pamiętajcie, Bedrock to największe gówno jakie jest. Jakie Minecraft wydał. Najgorsza wersja Minecrafta. O Jezu. Musiałem się przyciągnąć. Work in progress. Mordę przymknij, Bloxburg. Mnie tu kurde mogą... Nie no, nie przymkną mnie za prawa autorskie, nie wiem. Muszę sprawdzić. Nie chcę starter packa żadnego, kurde. Dobra. Wygląda jak typowy włamywacz na razie. Zobaczcie, teraz jest niebieska, no? A pod światłem fioletowa Magic. I wy będziecie mieli to samo, jak ustawicie ten sam kolor. To jest poradnik, jak zrobić ten. Zobaczcie, mam 5000 i mój work 8 level na Bloxy Burgers. Dobra, mniejsza o to. Co ja miałem wam? A! Zobaczcie, widzicie? Odbija mi myszka, ja kulam, żeby oddalić, żeby zrobić tak, nie? A! Bo teraz kliknąłem, o. Widzicie, jak mi odbija? Teraz jak chcę przybliżyć, to w ogóle mi nie reaguje przez chwilę, nie? A najgorzej jest, gdy przejeżdżam stroną. No zobaczcie, kręcę i ledwo się przesuwa to. Do dupy, nie? No. Jeżeli chodzi o to, tyle w dzisiejszym odcinku, bo poradnik żeście mieli. Wytłumaczyłem, dlaczego w niektórych grach będzie mi się ciężej operować. I możecie to nawet stwierdzić. Patrzcie, zamieni się miejscami. Magic. Wszystko wam wytłumaczyłem. Poradnik to jest poradnik, jak stworzyć własnego nooba za free. I tak będzie się nazywać na YouTubie. Pamiętajcie, jeżeli wam się odcinek mój podobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, dajcie subskrypcję, żebym wiedział, ile mam widzów. Tylko zostawcie tą subskrypcję. Subskrypcje są bezpłatne, nie to co na Twitchu. Na Twitchu nazywam się GX5GAMING_VR. Na Robloxie nazywam się tak samo.
Discorda mam, mogę wam go pokazać. Kurde, musi się otworzyć. Mam Discorda i mogę wam go pokazać bez problemu. Tylko o, dobra. Musi mi się to ładować. Mam nawet własny serwer i każdego, kto mnie doda do znajomych i napisze, że jest moim widzem, zapraszam na mój serwer. Tu się i tak gówniano nazywa Iza. Co mi tutaj kolega napisał? A miesza. Dobra. To jeżeli chodzi o poradnik, to w tym odcinku na tyle. Pamiętajcie, łapka w górę, jeżeli wam się odcinek podobał, bo wam się może to przydać. Jeżeli chcecie mieć fajnego skina za ten i tego neonowego nubka ja odkryłem. Nikt inny go chyba nie odkrył, nie wiem. Bo mój kumpel jak robił tego nubka nie odkrył go. Bo robił sobie innego, normalnego, a ja zrobiłem właśnie lekko ciemniejszego i okazało się, że był neonowy, jak Neptun, nie? Jak planeta Neptun, że taki pod jednym światłem fioletowy, a pod ciemnością niebieski, nie? No. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. Ja się z wami żegnam, muszę się wyszykować, zanim mi kolega przyjdzie. Naura i wstawić filmik na kanał oczywiście. Naura.